Mieszkańcom i zabezpieczać mieszkańców przed wodami. Pozwolono o podaniu imienia, nazwiska. Zaproszony był pan Piotr Florek, wojewoda wielkopolski, który równocześnie jest szefem Centrum Zarządzania Mieszkańcami. Tak ja tutaj nie dotarły do mnie sygnały, ale też pewnie w zgodzie wszystko się odbyło, tak? No bez To dobrze. Wodnej oraz poprawę ochrony użytków rolnych przed powodziami. Temu również służyć będzie zrealizowany projekt Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich pod nazwą Modernizacja prawostronnego obwałowania rzeki Warty Krzykosy Orzechowo-Szczodrzejewo na terenach gmin Krzykosy, Miłosław, Nowe Miasto nad Wartą. Niestety z racji ważnych obowiązków służbowych nie mogę w nim uczestniczyć. Samorząd Województwa Wielkopolskiego wdraża w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2007-2013.
10, no niecałe 4 km wału. Wał, który w trakcie akcji powodziowych wykazywał jakby niedoszczelnienie. On przesiąkał pod spodem korpusu. W związku z tym zadecydowaliśmy po przeglądach, że jest to wał, który wymaga modernizacji lub remontu. Prace przede wszystkim polegały na doszczelnieniu korpusu wału, czyli była nabijana szczęka szczelna, plus zakładana bentomata celem uszczelnienia korpusu wału, żeby woda nie przesiąkała przez wał. Cały odcinek wału jest od Lubrza do tego odcinka, czyli do Czeszewa. I nie wszędzie były te odcinki uszczelniane, jeśli chodzi o szczękę szczelną, tylko miejsca takie, które były wytypowane, które były najgroźniejsze w sensie po prostu przesiąkania. Po ściągnięciu części nasypu został również dogęszczony korpus, z uwagi na to, że wymagały dostosowanie do obecnych parametrów, jakie są wymagane w stosunku do wałów przeciwpowodziowych. Wał został obsiany ponownie trawą. W tej chwili ona, jak widać, częściowo wschodzi, ponieważ z uwagi na obwarowania, które mieliśmy poprzez RDOŚ i wszystkie decyzje środowiskowe, w okresie tak zwanej lęgu ptactwa nie wolno nam było wykonywać prac i prace <clears throat> były wykonywane w takich okresach właściwie od września do marca. Nie wiem, czy jeszcze coś... Koszt inwestycji w granicach 22 milionów ze środków, jak Państwo już, jak dyrektor powiedział, środków unijnych.
Czesi najwięcej wiemy, bo myśmy z mieszkańcami i ten strach, i jak myśmy przeżywali, dobrze wiemy, ile to kłopotów, ile trzeba było poświęcić czasu, żeby jakoś przed wodą się ustrzec. Jeszcze raz bardzo dziękuję, że już mamy tak spokojnie, będziemy mogli spać. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Wszystkich mieszkańców gminy Krzykosy złożę też podziękowanie, że ta inwestycja doszła do skutku, bo mamy to w pamięci jeszcze te zagrożenia, te momenty nieprzespanych nocy i na pewno pozostaną one w pamięci do końca życia. I myślę, że to zadanie, które było zrealizowane, na pewno wyeliminuje ten problem. I jeszcze cieszę się tym bardziej, że ten następny odcinek, który jeszcze pozostał, będzie zrealizowany, będzie modernizowany i myślę, że tutaj będzie mogła gmina Krzykosy powiedzieć, że będziemy mogli spokojnie spać. Także zresztą tu pan dyrektor tutaj poruszył, sprawa bobrów też niezwykle ważna. No jeszcze pozostają te wały, które nie były modernizowane, gdzie to zagrożenie może pozostać, gdzie ten system jakby tutaj nowoczesny na pewno jeszcze nie wkroczył i to zagrożenie będzie jeszcze, ale myślę, że ten temat także poruszamy i będzie jakieś tam rozwiązanie, że na pewno tutaj te problemy będą wyeliminowane. Także no, dziękuję bardzo jeszcze raz. No, cieszę się ogromnie, że to nas tutaj jak gdyby ta inwestycja dotknęła, bo zresztą to, że my nie spaliśmy, to zresztą tutaj wszyscy Państwo, czy część Państwa tutaj też, bo to też miało jak gdyby odzwierciedlenie to, że my też nie dawaliśmy spać innym i z nami mieli tutaj niezwykły problem. Trwało to dość długo, aż za długo, gdzie tutaj, mówię, całe społeczeństwo włączyło się do tej akcji. Były to tysiące worków ziemi, gdzie te wały były zabezpieczone. No i myślę, że dzięki temu nie doszło do jakiejś tragedii. Dziękuję.
Jeśli można, w imieniu pana starosty średzkiego, w imieniu mieszkańców powiatu średzkiego, tu pan wójt Janicki z gminy Krzykosy już mówił o tej inwestycji.
Bardzo proszę.
Ja też chciałbym bardzo serdecznie podziękować tym wszystkim państwu, którzy przyczynili się do tego, że te wały zostały zmodernizowane, że mieszkańcy naszego powiatu mogą czuć się bezpiecznie. A myślę, że to jest najważniejszy taki element w funkcjonowaniu społeczeństwa. Jeżeli człowiek czuje się bezpiecznie, to wtedy zupełnie inaczej podchodzi do życia. Dziękuję raz jeszcze.
Ja jeszcze tutaj.
Ten, co płaci, musi mieć najwięcej, nie? <laughs> No i szanowni Państwo, ja pozwolę sobie już do końca.
Do końca.
Ostatni odcinek. O.
Dziękuję bardzo.